Cześć, Navy Blue, a dzisiaj otworzę moją pierwszą paczkę z Gildii. Stwierdziłam, że jak jest szansa, to akurat z Gildii sobie zamówię. Zwłaszcza jak tomiki są po promocjach przed premierą na tej stronie. No i stwierdziłam też, że skoro jest dużo opinii o Gildii, to sama chciałabym spróbować, jak to przebiega wszystko. No i muszę Wam powiedzieć, że jestem zadowolona, ponieważ paczka przyszła od dnia wysłania, od przyjścia. No to jak już wszystkie tomiki były dostępne, to tego samego dnia spakowali mi ją, a następnego dnia, no czyli dzisiaj, od razu jak przyszło, otwieram Wam, to przyszło mi kurierem już następnego dnia, więc naprawdę jestem bardzo zadowolona. I też muszę zwrócić uwagę na to, że jest naprawdę dobrze spakowana. Tutaj nie ma wnęki, tylko tu jest karton. Taśmą wszystko zabezpieczone. Tutaj akurat nie ma kartonu. Ojej. Tutaj akurat nie ma kartonu, ale wszystko naprawdę dobrze, solidnie się to trzyma. Więc z opakowania tego też jestem zadowolona. Ale zobaczymy, jak tomiki przyszły. Więc przejdę już do otwierania paczki. Ojej. Oczywiście zawsze muszę niestety uderzyć. Niestety biurko ma mało miejsca. I przy takich właśnie obracaniu paczki jest mały problem. Tu jeszcze trochę z tej strony. No i tu już mam właśnie środek, który jest naprawdę tutaj dobrze zapakowany, ale póki co wezmę to na bok i wyjmę zawartość, która jest naprawdę grubą warstwą folii zapakowana. Tutaj wezmę nożyczki. To tutaj położę na bok. Karton. To było właśnie tak zapakowane, jak widzicie. Po prostu tu włożone grubą warstwą folii. Zaraz Wam pokażę. No i to oczywiście było Tak złożone. Naprawdę bardzo fajnie. Więc to już mogę położyć na bok. I teraz ja pokażę, jak grubo jest zapakowana, są zapakowane raczej same mangi. I od razu je już tu na boku otworzę. Zrobię Wam małe cięcie, bo myślę, że trochę mi to zajmie. A ja do Was już zaraz wracam. Wracam do Was już z odpakowaną tutaj z folii mangami. Tutaj dostałam fakturę. I czy coś tu jeszcze jest? Nie. Następnie taką oto ulotkę. Tutaj oczywiście nie chcę mi zbytnio ostrości łapać. No i teraz możemy przejść spokojnie do mang. Pierwszą mangą jest, ach, ten zapach świeżości. Real Life, tom drugi, mój zaległy. Miałam go kupić w grudniu, ale akurat jak byłam, chciałam kupić, to akurat nie miałam ze sobą tyle, żeby mieć na ten jeszcze Real Life. No i zobaczmy sobie, przyjrzyjmy sobie. Póki co prezentuje się bardzo fajnie. Zwłaszcza, że jak widzicie, okładki z tomów będzie można ze sobą łączyć i to będzie taką fajną ilustrację razem tworzyć. Następnie oczywiście też zwracam uwagę na to, w jakim stanie przychodzą, lubię. No i bez zastrzeżeń muszę Wam powiedzieć. Tak. Żadnych uszkodzeń póki co. Następnie Requiem Króla Róż, który też przyszedł. A i mi pies oczywiście musi szczekać, ale tam po prostu nie wiem kto, ale ktoś się tam trzaska oczywiście i <laughs> niestety musi mi go trochę nerwować. Jeżeli zaraz nie przestanie, to pewnie zrobię po prostu przerwę, jak się uspokoi i po prostu zaraz do Was wrócę. Więc Requiem Króla Róż, tom 6. Spróbuję jakoś głośniej mówić, żeby po prostu zagłuszyć psa, ale no, nic z tym nie zrobię. Tutaj oczywiście kilka pierwszych stron. Za niedługo będzie 7. tom, ale to już chyba za 3 miesiące z tego co wiem i niestety no nadgoniliśmy Japonię, więc niestety do kolejnych tomów będzie nam trochę trzeba było długo czekać. Następnie Chyba myślę, że czas jest na małe cięcie, wam powiem. Poczekam, aż pies się uspokoi i zaraz do was wracam. Jestem już po krótkim cięciu. Nie wiem, na ile to załatwiło sprawę, ale na kilka sekund znowu będzie spokój. Następnie jest nie moje, ale 9. tom Horimiyi. Najbardziej mi się podoba to, że po prostu te grzbiety razem tworzą takie fajne... No, każdy grzbiet jest innego koloru i to razem naprawdę wszystko fajnie wygląda. Tytuł, z tego co wiem, ogółem ma mieć, nie wiem, jak już wszedł 10, to nie powinien chyba przekroczyć 12, ale kto wie. Tytuł bardzo fajny. Właśnie czytam od koleżanki też. I znowu zapomniałam też sprawdzać. I póki co muszę wam powiedzieć, że naprawdę nie przychodzą zniszczone. Z czego jestem naprawdę bardzo zadowolona. Następnie jest 5. tom Naszego Cudu, który również nie załatwił sobie żadnych tutaj uszkodzeń. Jest cały. Tytuł również bardzo fajny, mi się podoba. Zobaczmy sobie kolorową stronę. Jakieś tutaj, nie wiem, o kilka stron. O. I wszystko najśmieszniejsze jest to, że wszystkie są... Nie najśmieszniejsze, raczej zabawne jest to, że wszystkie są chłodne, bo przyszły z dworu. No i jest tutaj moja oblubienica Czarnoksiężnika, tom 4. Piąty, no niestety będzie chyba trzeba było czekać kolejne 3 miesiące, ponieważ Studio JG wstawiło post z wszystkimi tytułami, które prowadzi, jak na przykład niestety Zakuro, dalej nie wiemy, co będzie z tymi dwoma ostatnimi tomami, ponieważ dalej nie potrafię się skontaktować tam dobrze ze stroną tam, co wydaje ją w Japonii. No i 4. tom, fajny, akurat zimowy akurat, pojawił się na rynku, kiedy jest u nas zima, więc naprawdę tak klimatycznie trochę. Taki tomik został wydany do sklepów.
No i tytuł jak oczywiście bardzo Wam polecam. Nie wiem, czy tutaj przybliżę sobie. O, taka ładna grafika kolorowa. Oczywiście manga dalej trzyma poziom. O, tutaj akurat taka ładna grafika. Manga trzyma poziom, również nie przyszła zniszczona, w bardzo dobrym stanie. Raczej nienaruszonym. Świetnym. Nie wiem, jak to tu Wam kłaść. Może po prostu tak. Niech Wam tu złapię trochę ostrości. Następnie również nienaruszony czwarty tom Gry w Króla. Zobaczymy, co będzie się dalej tam działo. Zobaczymy, czy tu w ogóle jest strona. Nie, chociaż nie będę Wam pokazywać tutaj, kto ginie. Po prostu pokażę Wam jedną stronę, ponieważ tutaj to będzie bardzo zły pomysł pokazania Wam kilku stron, ponieważ kilka stron, a może dużo pokazać. No i następnie, już ostatnim tomem, nie moim, jest szósty tom Szkolnego Życia. Też zachowany bardzo dobrze. Tutaj oczywiście postacie chibi, które są bardzo fajne z tyłu. Tak to się prezentuje. Taką ma kolorową grafikę. Tak to się prezentuje. Może jeszcze kilka stron. I muszę Wam powiedzieć, że czytałam piąty tom i manga naprawdę trzyma klasę. Jeżeli ktoś się w ogóle interesuje, to akurat właśnie od piątego kończy się już wątek z anime i tam naprawdę z przytupem kończy wątek z anime, więc naprawdę tytuł Wam polecam. W ogóle to ma też mieć chyba tak 10 albo tak 12, coś w tym stylu tomów, więc naprawdę tytuł nie będzie długi. Tylko w Japonii też dopiero jest chyba 8 tomów z tego co wiem, więc no jeszcze na razie póki co będą te tomy co 2 miesiące do 8, ale potem co będzie dalej, to znowu będzie trzeba czekać. No ale cóż, bardzo Wam polecam też w ogóle Szkolne Życie. No i jeszcze Wam wezmę folię. A jakby Wam to pokazać, po prostu w takiej ilości folii było to obtoczone, więc naprawdę dużo.
No i to było tak naprawdę na tyle. Ja naprawdę jestem zadowolona z zamawiania na Gildii i tu już chyba z wami się żegnam. Na początku wam też powiedziałam o Gildii, jak to wszystko przyszło, więc tutaj już kończę. Dzięki za obejrzenie. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Do następnego filmiku. Cześć!